It was a tough game. Had a lot of wide open shots. I think I might have been too open, man, but it wasn't falling. But we played hard. We rebound. We were relentless, man. We were down. We didn't give up. A lot of times we've been down in games before, and I think we put our head down, but this is a game that we really needed, and we were down, and we kept our composure, and we just played tough, and we fought through the end. Yeah, they're a tough opponent. They're very athletic. They have really good guards. And you have to play defense on them because any of these guys can score 20, 30 points. We go, we watch films, see what we did wrong, see our mistakes, and try to correct them and apply that to the next game and just get better each and every day.
Jest zadowolenie z tego, że wygraliśmy mecz, bo to był naprawdę bardzo, bardzo istotny mecz dla nas. Nie tylko chodzi o punkty, ale też myślę o psychikę, o dalsze podejście do następnych meczów. Natomiast sam mecz był bardzo dziwny, graliśmy bardzo nerwowo i ta pierwsza połowa to nie byliśmy zespołem, który wcześniej tutaj w Toruniu grał i nie graliśmy zespołowo, mimo że zaczęliśmy fajnie, dwie trójki nam wpadły i potem każdy miał otwarte, dobre pozycje, ale no, nie tędy droga, że każdy rzut podejmowany za trzy musi wpaść i właściwie tylko taką koszykówkę graliśmy. No, niewątpliwie zespół z Gliwic nas zaskoczył swoją defensywą, ale taki, tak jak na konferencji powiedziałem, taki zespół doświadczony jak nasi zawodnicy, to powinniśmy to opanować i grać swoje, a dzisiaj tak w pierwszej połowie tego nie było. W przerwie meczu mówimy o tym, co jest złe, z czego to wynikało, <clears throat> że przegrywaliśmy i podejmujemy decyzję, co trzeba poprawić, co zmienić ewentualnie w obronie, czego należy szukać w ataku, jak grać i to są podpowiedzi. No nieraz trzeba i jakieś tam użyć ciężkiego słowa, ale w dzisiejszym dniu <laughs> takiej rzeczy nie było. Wierzyłem w to, że poprawiając te błędy, które zdecydowały o tym, że przegrywaliśmy w pierwszej połowie, że jak wyciągniemy dobre wnioski, będziemy grali swoją koszykówkę, to jesteśmy w stanie wygrać ten mecz. Najgorzej jest, jak zespół przyjeżdża, który traci swojego lidera. Tak dzisiaj Gliwice przyjechały i teraz kwestia tego, jak zespół do tego podejdzie, czy z nastawieniem, a są bez najlepszego gracza, to my ich pokonamy i wtedy jest bardzo ciężko zmobilizować zespół. Na szczęście takiego elementu dzisiaj nie było, bo było widać u chłopaków cały czas wolę walki i dążenie do tego, żeby zwyciężyć. Myślę, że też tak w tej pierwszej połowie tak to wyglądało, że po tych dwóch pierwszych trójkach, że jakbyśmy chcieli szybko ich załatwić. I tak było, bo były to otwarte pozycje, dobre pozycje i pewnie jakby te 3-4 Otwarte trójki wpadły, mogłoby się zrobić 20, a ja myślę, że to chyba mogłoby być dla nas jeszcze gorzej. Lepiej zawsze być niedużą przewagę nad przeciwnikiem, niż wysoko wygrywać i potem może być to różnie, bo wtedy wchodzi rozluźnienie. Powiem tak, w ostatnich meczach naprawdę jest duży postęp w naszej grze defensywnej. Przez to ucierpiał, myślę, że może to być ten powód, że gramy mniej intensywnie w ataku, mniej skutecznie w ataku. Chcielibyśmy grać dobrze w defensywie i grać tak samo w ataku, jak graliśmy tutaj u siebie w październiku. Być może po świętach zespół wróci w dobrej kondycji psychicznej, fizycznej, z wolą walki, z większym, można powiedzieć, takim luzem, bo to też wiadomo, że jak się wszystko przegrywa, no to gdzieś tam w głowach to siedzi i że uda nam się wygrać w Dąbrowie.
Z mojej perspektywy wygląda to tak, że zgadzam się w 100%, że nie możemy gry opierać tylko i wyłącznie na dwóch zawodnikach. To jest po pierwsze. Po drugie, w naszym zespole kluczem do wszystkiego jest takie słowo, które ja bardzo lubię naszym zawodnikom powtarzać: intensywność. Jeżeli my gramy z odpowiednią intensywnością, to nam się wszystko wydaje łatwiejsze. A kiedy my biegamy, jeżeli się napędzamy, potrafimy opanować deskę, to wszystko wygląda łatwiej, to wszystko wygląda płynniej. My po przerwie tej trzytygodniowej, gdzie po meczu ze Spójnią, przepraszam, nie wyglądało to źle, wręcz bym powiedział, że wyglądało to nieźle. Po tych 3 tygodniach, gdzie bardzo dużo czasu poświęciliśmy na pracę nad aspektami defensywnymi, bo to troszeczkę kulało, znaczy nawet nie troszeczkę, tylko kulało. Mieliśmy dużo czasu, żeby to wszystko unormować, żeby to wszystko naprawić, żeby to wyglądało zdecydowanie lepiej, no bo ważne mecze wygrywa się defensywą. Niestety ma to wpływ na ofensywę. Wynika to, jak powiedział, tak podsłuchiwałem troszeczkę, jak trener powiedział Jarek, że my byśmy bardzo chcieli grać i w ataku, i w obronie. Natomiast, żeby to robić, to trzeba utrzymywać intensywność wszystkich zawodników. Czyli zawodnicy, którzy wchodzą z ławki, dają intensywność w obronie, robią swoje w ataku. I cały czas staramy się iść w tym kierunku. Widać gołym okiem, że jest poprawa w defensywie i w obronie zespołowej. My przegraliśmy we Wrocławiu obroną indywidualną, ponieważ nam brakło tej intensywności, czyli grania 1 na 1 w kluczowych sytuacjach. I to chcieliśmy teraz na szybko jeszcze poprawić przed meczem z Gliwicami.
I jak trener Jarek zauważył, no niestety odbija się to kosztem ofensywy. Natomiast ja bym jeszcze znalazł jeden taki aspekt, który jest dla mnie mega dziwny, że my straciliśmy troszeczkę pewności we własne umiejętności. Coś, co było dla mnie praktycznie niemożliwe. Ja nawet teraz w trakcie przerwy mówię, panowie, no my straciliśmy pewność siebie. Dlaczego? Co się stało? I fajnie, bardzo się cieszę, bo to myślę, że zbuduje nas jeszcze bardziej, że w kluczowych momentach tego meczu ludzie, którzy powinni wziąć ciężkie rzuty, je wzięli i je trafili. Że Donovan w końcu się przełamał, że Obi się przede wszystkim przełamał. Nie jest sztuką wygrywać, jeżeli się wszystko trafia. Ja zawsze to powtarzam. Mecze ze Stelmetem, z Astorią, okej, to były super mecze do oglądania, ale wszyscy nam zarzucali, a oni nie bronią, przerzucają przeciwników. Okej, ale my trafialiśmy. I to nie jest sztuką wtedy wygrać. Sztuką jest wygrać, kiedy nie idzie, kiedy piłki nie wpadają do kosza i wtedy trzeba znaleźć sposób, żeby to jednak znaleźć inny sposób, żeby rzucić punkt. Następny nasz wyjazd jest do mojego rodzinnego miasta. Ja na pewno będę zmotywowany. Mam nadzieję, że zawodnicy też. No ale no nie można zarzucić naszym zawodnikom czy całemu zespołowi, że my nie jesteśmy, że my nie chcemy. Na wyjazdach trzeba dać coś jeszcze więcej od siebie, tak? Ja porównam mecze na wyjazdach do tego, jak graliśmy tu ze Stelmetem, czy z Anwilem, czy z Astorią. Każdy musi coś dać od siebie. My nie wygramy meczu na wyjeździe grając w trzech, czterech zawodników. Tam każdy musi coś dać od siebie. Ja nie mówię, że trzeba zdobyć 20 punktów, tak? Bo to nie na tym polega. Bo każdy ma swoją rolę w zespole i powinien ją rozumieć. Ale wchodząc na boisko dajemy zmianę, dajemy energię, pracujemy w obronie. Fajnie, że dzisiaj Samson wszedł, tak? Wielu we Wrocławiu fajną zmianę dał, Alex bardzo dobrą zmianę. I tego oczekujemy od nich. I kiedy w poprzednim raporcie tam mówiłem, że jesteśmy troszeczkę zawiedzeni Alexem, CB, to teraz tego nie powiem, bo wiadomo, że oni mają swoją rolę w zespole i oni mają to robić, tak? Alex zrobił swoje w Szczecinie. Szkoda, że się nie udało tego meczu wygrać, tam zadecydowały detale. Tyle. Walczymy dalej. Teraz mamy jeszcze dwa mecze bardzo ważne do układu tabeli u siebie, a później będziemy myśleć o meczu na wyjeździe. Jak wygramy te trzy mecze, to myślę, że też inna energia będzie, inny confidence, czyli to właśnie zaufanie do własnych umiejętności.